Proszę Państwa, co proszę Państwa, jesteśmy też na Kępskiej, ale tutaj już są takie wspaniałe rzeczy. Proszę zobaczyć, o, tu jest Janeczek, a tu jest Kubusiek. Popatrzcie, jakie piękne kamienie. Jak się nazywa, Panie Michale, tutaj to centrum?
Expo.
Centrum Expo. Więc tutaj w tym Centrum Expo na Kępskiej 8 są też takie cuda. Nie tylko żywność. No. Wspaniałości. O, tu mamy... Dzień dobry.
Można potestować ręcznie robione kosmetyki do twarzy i do ciała.
Tu mamy...
Z Górnego Śląska, z Mikołowa przyjechały do Was. Pierwszy raz w Opolu.
Pierwszy raz w Opolu.
Tak jest.
Robimy tutaj rundeczkę, a potem <laughs> rozeznanie robimy.
Rundeczkę. Zapraszam, bo testerki są świeżutkie, otwarte. Zapraszam.
Dziękujemy bardzo. Popatrzcie, jakie ogromne kamienie, chłopczyki. Takie grzeczne moje chłopczyki są.
Malutkie, nieskończone.
Ojejku. I to jest natura?
Tak, tak.
Boże, aż trudno uwierzyć, jaka natura nasza jest piękna. Patrzcie Państwo.
Kolory kamieni.
Kubeczku, widzisz, jakie to jest wszystko wyciągnięte z oceanu, z morza. To jest wszystko natura zrobiła, nie ludzie. I tu mamy bardzo obszerny ten gmach jest. Taki labirynt, ale jest wszystko. Więc zapraszamy Opole, ulica Kępska 8. Wychodząc stąd mamy żywność ekologiczną, zdrową, certyfikowaną. Także mamy dużo wspaniałych rzeczy. Może jakie pięknie kamienie.
Pokażę coś fajnego.
O, tak, już coś fajnego nam pokaże. Tutaj co?
Takie zęby.
Takie wspaniałe.
No, duże, nie? No, znalezione.
Takie kamyczki, o kulkę, zobaczyłeś w kubeczku, taki podobny kamyczek kulka.
Czasami zęby mineralne, ale
No.
A to są dinozaury?
no tak wygląda. No, tak
O,
No,
podpisane.
dinozaury.
no proszę bardzo.
Zęby dinozaura.
To jest.
A to jest rekina, to zęby dinozaura.
Mhm. No.
To, kochanie, podobają ci się te kamyczki? Patrz, jakie cudowne. No, w jakiej cenie?
Te są po 20.
Aha, piękne. Będziemy wracać, misiuniu, zrobimy, coś sobie wybierzesz. Ty uwielbiasz takie, prawda?
Zobacz, jakie piękne tutaj. No zobacz, coś wspaniałego. Oryginalne rzeczy. O ile biżuterii, że aż się nie chce na to patrzeć, za dużo tego wszystkiego. O, tutaj kamienie, były pająki, były jaszczurki, była hodowla węży. A tu już zakręciliśmy koło. <laughs> Tu już chyba byliśmy, czy nie? A tu nie, bo tutaj jest takie.
Proszę sobie dotknąć, zobaczyć zmoczone, jakby dzieci chciały zobaczyć. To wygląda gąbka morska, dobra.
Dobrze. O, fajnie, dziękuję bardzo.
Wszyscy wiedzą, tam nie pani
No, i co mogę?
one są takie mięciutkie do demakijażu, do mycia, różnego rodzaju, nie?
O, jakie to cudowne.
To są fitoktony. No i zobaczcie, tak troszeczkę pakuje, a tu mamy surową, a te malutkie są do buzi.
Proszę. Dotknij.
Jak pani się na przykład do demakijażu, to one są doskonałe jako waciki.
Mhm. Deskę.
Są różne rodzaje gąbek, nie?
Mhm.
To jako waciki wielokrotnego użytku.
Tak.
Jednak na razie zmoczyłem, tylko nie pani zawsze jedwabna, to jest ciekawe, nie?
No jest niesamowita, no coś pięknego.
To gdzieś tutaj. Fajnie, one wszystkie są, one są wszystkie wytrzymałe, nie?
Matka natura to nam stworzy. Tak.
To pani kilka lat wytrzyma.
My tutaj robimy na razie rozeznanie, a potem już sobie wracamy i co potrzebujemy, bo jest tyle tego, więc
Tak, tak. Na spokojnie, bo co trochę pochodzi, zawsze coś się znajdzie. Młody wyczuje, podejrzewam, nie?
młody wyczuje, <laughs> jeszcze energia stamtąd jest z nim.
No, dobry gra.
Do widzenia. Idziemy. Idziemy. Panie Michale, co to pan wie?
To jest rekin. No ząb rekina.
Ząb rekina?
No to tylko te są większe zęby rekina.
A co?
Zęby rekina, jejku,
O Jezu.
No naprawdę.
jejku, jejku, jakie z rekin ma zębicha?
O Jezu.
Ząb rekina.
Naprawdę.
Tak, kręci mi się, kręci.
Kino.
A co to takie ładne?
Bardzo ładne, no.
No, to takie ładne, misiuniu.
A tam?
Tutaj można być cały dzień i oglądać i
Takie ciasteczko.
To jest lawa z wulkanu.
niesamowite rzeczy.
O, to jest lawa.
Dlatego taka lekka jest. Podnieś jaka lekka.
Mhm, mhm. Lawa.
Tak.
Nie!
Lawa, syneczku, to jest to, co tak z wulkanu wycieka. Aha, to musi być porządek, okej. Okay. Kubeczek robi porządek. Idziemy dalej. Tu jest biżuteria. Biżuteria jest piękna, by trzeba było przy tym postać jakiś czas. Pogrzebać, popatrzeć. Ach. Taka fajna biżuteria. Widzisz, kotusiu? A tu jakie piękne kamienie. No to aż trudno uwierzyć. To by trzeba było... Co chcesz, kotusiu, to pooglądać sobie? Lubisz takie kolorowe kamyczki? No są piękne. No ten ci się podoba, prawda?
No ale to musimy kupić, misiuniu, wiesz? Poczekamy, wrócimy zaraz i kupimy. Idziemy gonić braciszka. Widzisz, tu są piękne kamyczki. O, zobaczcie tutaj. To wszystko. O, tutaj mamy nawet chleb taki, jak moja babcia piekła. Jadł pan taki chleb? Ja po takim chlebie, jak babcia piekła, takie duże położyła w przedsionku i myśmy sobie robiły z tego duże kamienie, siostry skakały z tego chleba. <laughs> A jaka to biżuteria. Ale nic się nie stało, powiem szczerze. Taki był elastyczny ten chleb, tak zrobiony, że nic nie popękło, nic nie, żaden zakalec, nic się nie zrobiło. A to były takie bocheny ogromne. A myśmy tak chyba delikatnie, tyle co pamiętam, byśmy trochę większa od Jasia.
To jest druk 3D. Jak to weźmiesz, to on się tak będzie ruszał, zobacz.
O, zobacz, kotku, o, to jest świetne.
To jest wydrukowane z drukarki 3D.
3D ziobadziaki. Widzisz? On jest bardzo ruchomy.
Ostry.
Chcesz zobaczyć, misiuniu? Zobacz.
Podoba ci się któryś? Mniejszy jakiś?
Wyłączymy Państwo. Jeszcze mamy hodowlę takich gadzików. Tutaj. Już ci biorę, syneczku, już. Proszę Państwa, o, tu są węże. Węże. Jaki duży wąż. Już cię biorę, koteczku. O, tutaj to, co mnie bardzo interesuje, to jest zdrowie.
Wszystkiego dobrego. Cześć, chłopaki.
To jest zdrowie, co mnie bardzo interesuje.
Wiecie co, czekajcie, coś wam podaruję.
Tu jest pan
To jest taki, jak gdyby katarek, jak się ma katarek, niech pan powącha.
Tatarek. Tutaj maść z jadem żmii.
Odrobinę do noska. Oprócz tego, jak mocno z nosa leci.
Oho.
To macie, chłopaki, to dla was.
Oho, dziękujemy bardzo.
Proszę bardzo. To jest tygrys czerwony i tego możecie do starości używać, nic złego wam się nie stanie.
No.
Moja babcia używała.
Wie pan co, a coś na stawy. Ojca tak bolą stawy.
Oj, mam.
Tak?
To 30 lat środek wydobywany jest z podziemi, znany od 64 roku.
Mhm. Dobrze.
Dosłownie przy stawach kolanowych dochodzi do regeneracji stawów.
Właśnie. To ja to już w jakiej cenie?
Natomiast 40 zł kosztuje.
Dobrze.
Tu jest bardzo duża ilość.
To proszę, już biorę.
Dwie krople, nie więcej, bo to jest w postaci...
Ja sobie już pana nagrywam, bo będę pana na Facebooku.
Dobrze. Dwie kropelki
Mhm. Można twarz czy nie?
wmasowujemy w chore miejsca.
Bo ja tylko głos nagrywam.
Nie, no to jest nieistotne.
Mogę pana tak nagrać? <laughs> Dobrze.
Dwie krople wmasowujemy w chore miejsca. Środek nazywa się Biszowit. Znany jest od roku 64.
Na głębokości 2400 metrów Niemcy dokopali się na południu Niemiec do morza prehistorycznego.
Proszę bardzo.
I się okazało, że ludzie, którzy pracowali przy odwiertach, przestawali chorować na stawy.
Proszę.
I zajął się tym doktor Bischoff, stąd nazwa Biszowit.
Mhm.
Wydobywany w tej chwili, bo to te źródła im się skończyły i oni <clears throat> szukali źródeł.
Tak. Tak.
W tej chwili są możliwości, nie? Znaleźli w okręgu połtawskim i wołgogradzkim na Ukrainie. Świetny środek na stawy, do regeneracji stawów kolanowych.
Cicho, nie? Nie wolno o tym mówić.
Dwie krople wmasowujemy w chore miejsca.
Mhm.
Środek na ostrogę piętową i haluksy.
I jak często? Raz dziennie czy trzy razy dziennie?
Dwa razy dziennie.
Dwa razy dziennie.
Dwa razy dziennie wystarczy. W początkowej fazie 8 dni.
Gdzie? Aha.
To jest ważne, żeby 8 dni stosować.
8 dni, żeby taką
Natomiast to w 98 przypadkach przechodzi po jednym, dwóch smarowaniach.
Dobrze, dobrze.
Tylko że trzeba wprowadzać ten środek, wmasowywać go w stawy kolanowe, żeby to utrwalić.
wmasowywać, żeby on się tam... Tak. Już, kotelku, to dostałeś.
Polecam.
To dostałeś od pana, żebyś miał katarku nie miał.
Jedną, dwie kropelki.
No, dobrze.
I to wszystko.
To sobie weźmiemy.
Proszę.
A ma pan jakiś kolagen? Kolagen?
Wie pani co, z kolagenem to trzeba być ostrożnym.
Ja wiem.
Wie pani, jest prosta sprawa. Kwasy żołądkowe, jeżeli ten kolagen nie ma nośnika, taki, który przeprowadzi przez kwasy, to ludzie wydają pieniądze w błoto.
Wiem. Wiem. Ja wiem, jedyny kolagen, wie pan co, jedyny kolagen, który ja uważam, bo przeszedł różne próby i te martwe, jakieś tam dwie ślepe próby, to jest kolagen od Jerzego Zięby. On ma wszystkie te składniki ma, które prace naukowe robiono, te nośniki.
Jurka Ziam.
I mówi tylko jeden ten od Zięby, Wisantol, resztę wyrzucon pieniądz.
Tak, tak. No, musi przenieść. To kupują kolagen, kupują, <laughs> biorą.
Mhm.
To wszystko kwasy żołądkowe zawierają.
Tak. Dlatego ja mówię, już ma służby na plecach i skoro on o tym otwarcie mówi cały czas w sądach i to nie wycofuje, to znaczy, że mówi prawdę, no.
No.
Prawda, ja wierzę w te... On ma cały czas służby.
Nie, ja z nim lata jeżdżę, my się spotykamy w Katowicach jeszcze u Ninki Greli.
No. W Gliwicach będzie pan? No.
Oni się zrobili drodzy, bo tak, oni się rozpropagowali i oni zrobili się drodzy.
Aha. Tak, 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 bardzo Gliwice, bardzo, bardzo.
Dlatego nie, ale my się widujemy, na Harmonii Kosmosu się widujemy.
No na Harmonii Kosmosu byłam w 2022.
Ja jeżdżę, to już ósmy rok z rzędu byłem teraz, nie?
No. No.
Znowu się przeniosło do Sulistrowic.
Mhm. Dobrze. To mamy tutaj pana, mam. Czy mogę czasem puścić, bo mam kanał na YouTube?
Słucham?
Czy mogę puścić pana, bo mam kanał na YouTube?
Może pani, na pewno.
No bo przecież same miłe rzeczy mówiliśmy. <laughs> Prawdziwe. Dziękuję.